Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho, gramy sobie w bitwę losową hybrydowym pancernikiem Ise. Dawno tym okrętem nie grałem, znaczy dawno, no dość sporo czasu minęło. To jest szósty tier.
ラライオンホロライブ5期生シシロボタンです。Let's do this!
Let's do this, mówisz? No może coś w tym jest, tylko pytanie, gdzie ja się mam, kurde, tutaj ustawić, żeby to miało jakikolwiek sens. To mnie zajmuje.
ちょっと待機しますかね。
To mnie bardzo tutaj... To jest problematyczne, tak? Wiecie co? Tutaj mam ideę, żeby tutaj za tą wyspą się schować. Może coś ten... Może nas to osłoni w jakimkolwiek stopniu racjonalnym. Aczkolwiek no, łatwo tu nie będzie. Przeciwnicy mają 3 niszczyciele. To będzie, kurde, problem.
あ、敵見っけ。
Tam jest Zara, już widzimy. Taka sytuacja. No te dwie wyspy są stanowczo za niskie, żebym ja tutaj jakiegokolwiek tutaj... Aha, no i już jesteśmy wykryci. To jest, kurde, już problem w tym momencie, a nasz niszczyciel ma wywalone jajca na wszystko i sobie popłynął gdzieś tam, chuj wie gdzie. Kompletnie go tutaj nic nie interesuje. A jak? No już macie ten, już macie... Panie kolego, to mi się podoba. Tamten nasz niszczyciel ewidentnie nie bez powodu tam był.
I fajnie by było tutaj gdzieś coś komuś nabroić w takim układzie. Tu jest niszczyciel.
ちょっとみんな、助けて助けて。
Tu jest, ale to z nim sobie już się sobie poradzą, myślę. Tamten Zara tutaj byłby fajnie.
いいねいいね、私たちが勝って るよ。
Jego tutaj nauczyć Moresu. No sorry, drogi panie, ale... O! No, sprytny był. Sprytny był. A ja jestem idiotą i pozwolę i zostawiłem swój okręt na wsteczny. Ale to nie ma wielkiego znaczenia w tym momencie. Czy ja tego Tigera jestem w stanie tam trafić?
あ、敵の戦艦見っけ。みんな、ちょっとお手伝いお願い。
No. Zaraz będziemy mieli torpedowce, ale ja bym się tutaj zdecydowanie wychylił. Bo fajnie by było jednak troszkę z dział postrzelać tutaj. Myślę, że nie ma tutaj aż takiego potężnego zagrożenia. O, dzień dobry panu. Tam jest Bayern i on 17. To jest problematyczne, bo póki te pociski do niego dowlecą.
了解。
Nie. Tam jest Bretań. Ale on też jest, kurde, za moimi plecami. Ja bym się tu schował, zanim ja wystartuję samolotami, bo jak ja będę na widoku, zaraz do mnie strzelać zaczną. A tak jakby średnio mi na tym zależy. Tam jest cała banda pancerników, wiecie? Fajnie by było tam do nich zajrzeć. O. Ja myślę, że fajnie by było do tamtego dwóch Bayernów zajrzeć i jak nie trafię jednego, to może trafię drugiego. Tak myślę. A jak nawet żadnego nie trafię, to może... Ale nie, ten Bretań tutaj i ten, i ten Bayern bardziej tutaj są problematyczne. Znaczy tu nic nie jest problematyczne, no ale coś trzeba robić. Ten Bayern tutaj relatywnie najbliżej jest. Chociaż on tutaj nie wyraża, nie wygląda, żeby miał tutaj jakieś specjalne chęci, żeby nam tutaj psuć problem, ten, żeby nam tutaj psuć te.
このままいけば勝てる。いけいけ。
A to jest pancernik, on nie zawróci tak szybko, żeby nam sprawić problem.
目標に じわじわと近づいてるわ。このままいけば勝てる。いけいけ。みんな、ちょっとお手伝いお願
No, wiecie co? Źle to spuściłem, nie wziąłem do tego. Ale ta jedna torpeda ma jakieś szanse w niego trafić. Stanie? Nie dostanie, ale ja zaraz będę miał następną torpedę. Tak naprawdę w tym momencie to już nie ma najmniejszego znaczenia, no ale... Powiedzmy, że ja bym sobie podpłynął
い。よし、自動航行で行こう。
tutaj na autopilocie.
Fajnie by było jednak kogoś tutaj trafić, wiecie? Tak myślę. I w tym celu, tu mamy jeszcze ofiary, które tam starają się do następnej mapy uciec, ale może im się nie uda. Jeszcze mamy 10 minut bitwy. No ale nie, to my mamy zaraz 1000 punktów. To się skończy tym, że ja po prostu tutaj nic nie zrobię w całej tej bitwie. Aczkolwiek nawet ten damage'a też nie dostałem, więc to jest jakiś plus. Czy co? Może ten Bretań tutaj? A, to już nie ma najmniejszego znaczenia. O, taka sytuacja.
やったー、勝ったぜ。いやー、楽しいね、これ。
No ale przynajmniej coś tam... Skuteczność bitwy. Jakieś wykrycie przynajmniej jest. Żeby nie było kompletnie goło. No, oczywiście. <laughs> Dobra. Taki Ise. No ale wiecie... To jest dokładnie ta sama sytuacja, co zawsze jest. No po prostu więcej dobrych graczy wylosowało tym razem w moim teamie. No i jak tu grać w taką grę, w której wszystko polega na tym, do którego teamu ci wylosuje dobrych graczy. I że zawsze jest tak, że do jednego teamu wylosuje dobrych, a do drugiego nie. Z jakiegoś dziwnego powodu zawsze do jednego teamu wszystkich zajebistych graczy ładuje. I żeby nie było, że ja się cieszę, że jak mam w swoim teamie, a narzekam jak jest w tym. No popatrzcie, to są dokładnie dwa okręty, które mają relatywnie dobry poziom skilla, no bo mają po 3 kile. Ciężko było jednego z nich dać do przeciwnego teamu. Jednego, a drugiego zostawić w tym. No co w tym kurde skomplikowanego jest? Nie mogę. To jest naprawdę kurde jakiś sposób, w jaki ten matchmaking działa, jest... Tyle mojego szczęścia, że tamten niszczyciel ten nie dał rady nic mi zrobić, bo go zaraz zabili. Także, bo to był chujowy niszczyciel prawdopodobnie i dlatego, no. Więc wiecie, jak to jest. No, co zrobisz?
Ja Wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach World of Warships. No. A ja wracam do Warframe'a. <laughs>